Siemanko, ja jestem Miłosz. W dzisiejszym odcinku będziemy grać z Natalią we Farminga 16 na telefonach. Natalia, dołącz do mnie. Znaczy Natalia na razie nie będzie mówić, później oczywiście będzie, ale o, właśnie dochodzi. Później będzie, tylko musi jej tam... No, musi coś tam z mikrofonem zrobić, bo jej nie działa. Na razie gra, o. To jest moje konto oczywiście, to jest moja farma, tutaj niech pracownik robi. Patrzcie, mamy tego JCB, najnowego, nie najnowszego, tylko najlepszego, najszybszego tora. Tutaj mamy polko kupione. Proszę, jest pole. Aha. No to ja weź podjedź kombajnem pod pole. Oczywiście jakbym miał lekramy, to też będę brał, nie? 25 koła. Wcale nie tak mało. Tutaj robi pracownik, tam robi pracownik. Muszę kejsiorem odjechać, proszę bardzo. Kejsior, kombajn. Proszę, naokoło zaprezentujemy. <clears throat> Proszę bardzo. Ładnie, nie? Napiszcie w hashtag farming w komentarzu, a przypnę wam serduszko.
O, jestem.
O, Natalia, działa ci mikrofon?
Działa, już mi działa, wszystko naprawione.
Dobra. Okej. Dobra. Tutaj pracownik robi, a ja co mogę zrobić? Ja zobaczę, ile jest wełny Kuba. Znaczy Natalia, sorry. Bo ja zazwyczaj gram z Kubą, tylko Kuby nie ma dzisiaj w domu i mi się pomyliło.
Tak, tak.
W ogóle jakby się wam spodobały...
Tutaj
O, jest reklama, zaraz wezmę. Jakby się wam spodobały te odcineczki, to weźcie, możecie dać tam mile widziane subskrypcje i łapki w górę.
wełna i zasiejemy.
Dobra, tutaj reklama.
Hajsu się dostanie.
25 koła.
To nie mało.
Mam nadzieję,
To nie mało pieniążków.
że mnie słyszycie. Widzowie.
Oczywiście, że tak. Myślę, że głośno i wyraźnie.
Dobra. Ten odcinek z 10 minut będzie trwał, ale inne będą dłuższe.
Tak, bo to jest taki odcinek.
Dobra, tutaj sieje, pracownik sieje, okej.
Sieje się.
Ło!
Dobra, to Kuba, ja...
Co jest straszne.
Jezus. Ja, Natalia, jadę. Sorry za to, Kuba, jak czasami powiem, ale...
No bo w ogóle z Kubą nagrywałeś przed tym odcinek, bo
No...
pojechał przed tym do miasta.
Poczekajcie, w silosach jest coś... Jak będzie tak po 30 wszystkiego tysięcy, no to...
O.
Kuba pojechał z tatą do miasta, więc...
To będzie najlepiej, bo wtedy będzie się mógł wywozić, będzie dużo kasy. No.
Sorry za to bicie zegara.
Tak,
<clears throat> Natalia, przestaw tam później to, bo... Aha, bo to ty! Ja myślałem, że to pracownik sieje, ale okej, ja umyję JCB-ka.
Nie, to ja czuję.
Ja muszę się trochę przybliżyć, bo może ci widzowie będą słabo słyszeć.
Aha, okej.
Piszcie też w komentarzach, czy macie dobry dźwięk, czy coś mam zmienić.
Tak, dokładnie.
Z innych gier też być może będą te
Nie wiem, jakiś delesik, coś takiego.
Dream Soccer 21, bo mam.
Dokładnie, coś takiego. Tylko to już nie razem, bo raczej z tym by był problem.
O, mam też grę hokeja. Patrzcie, wyprzedzę go jeszcze. No.
To jest wszystko.
Dobra, teraz będziemy czekać. Czy może Kuba...
Dawajcie łapki w górę i subskrypcje, bo to jest motywujące.
Mówiłem już o tym.
Motywujące. Wiecie, warto przypomnieć zawsze, prawda?
Ej, Natalia!
Tak?
Możesz siać teraz buraki.
Dobra, a mamy to?
Tylko 8 tysięcy nam brakuje.
No to myślę, silosów tam można by coś wywieźć.
<clears throat> Nie, na razie nie będziemy gdzieś.
Do... A.
No w sumie, jak nam te 8 tysięcy brakuje, no to...
No właśnie, jak nam brakuje do jakiegoś sprzętu, to...
Ale już nam, sorry, siej to... Aha, bo ciebie to zatrzyma, nie. Jest druga reklama, no i zarąbiście, już będzie 50 tysięcy uzbierane.
No właśnie, i to pięknie wszystko, dobrze. Wszystko pięknie, dobrze.
Dobra, reklama, reklama, reklama. Trochę wam się to pewnie znudzą, te reklamy.
No ale cóż, pieniądze się dostaje, więc...
Odcinki chyba będą raz w tygodniu. Raz w tygodniu, czy może
No bo wiecie, my mamy też inne, tak jak sprawy, wiecie, mamy swoją firmę, co już?
sprawy? Ona jest głupia.
Ale w sensie, że w grach, nie?
No. Jest 105 koła w tym momencie, widzowie, więc o, Natalia tam dochodzi.
No to...
Więc kupujemy i Natalia tutaj buraki powinniśmy siać.
Sa!
Weź, Natalia, tam skultywatoruj, ja żebym zaczął te zboże siać.
Dobrze, jadę już.
Skultywatoruj to.
Jadę tylko...
Ja jadę, czekaj, ja ci powiem, którym traktorem jadę.
Ej, case'em jedziesz.
No okej, są case'em, dobra.
Bo ona jeszcze tak nie rozróżnia tych traktorów, więc...
No ja nie rozróżniam. No bo w sumie ja to niedawno zaczęłam tą grę, ale
No nie rozróżnia. No właśnie, ja z Kubą zazwyczaj gram.
pojęłam już, pojęłam, o co chodzi. O nie, podnieś się.
Ej, dobra, to ty, Natalia, możesz jechać do sklepu
Chętnie.
po zbierarkę do buraczków.
No, okej.
Proszę bardzo. Jest zbierareczka kupiona.
Widzisz, bez mapki jadę nawet. Widzisz, wiem.
A to i tak u ciebie nie widać.
No wie.
Twojego ekranu nie widać.
No wie. No ale zawsze to coś. Zawsze. Przepraszam, że będzie hałas, ale muszę tutaj sobie zamknąć drzwi. O. I już od razu lepiej. Nie idzie chłód w domu.
No.
Bo teraz to.
Ogólnie kamerek na razie nie będzie. Może później będą nasze kamerki.
No bo wiecie, na razie no.
O kurde, uderzyłem w kultywator.
Wiecie, na razie jak będziecie subskrypcji, to może poznacie nasze twarze. Prawda?
Znaczy moją wcześniej na pewno poznają niż twoją raczej.
No.
Tylko na razie pokoje są remontowane w tej chwili, więc nie za bardzo wrzucę odcinek.
Ale my bo...
Nie. Na razie musimy spać w salonie. Znaczy ja w salonie, no ja i Kuba w salonie i reszta tam, nas jest piątka. Jestem najstarszy.
Ale to wszędzie są pokoje. Wszędzie są tutaj w tym domu pokoje.
No dokładnie, oprócz kuchni, łazienki, toalety i kotłowni, nie?
Ha, no.
A reszta jest... i korytarzy trzech. Ej, Natalia, mi jeszcze...
My mamy naprawdę duży dom.
No.
Elevation trzeba zrobić.
No trzeba, trzeba. Tata ma tam już załatwiać tego, mówili.
No. To bardzo dobrze.
Ale dobra, to sprawy rodzinne, nie na odcinkach.
No.
Ej, Natalia, ty już wracasz?
Nie. Jeszcze nie wracam. Teraz wjeżdżam.
Aha, wyjeżdżasz.
Teraz sobie. Wyjeżdżamy już ze zbierareczką do buraku.
No dokładnie, a ja już skończyłem pole, znaczy ostatni pas jadę, to już praktycznie.
A no to już praktycznie skończone, bo co to? Większa połowa zrobiona, nawet większe całość. No.
Praktycznie całość, nie?
Tego to nawet by bez tego się obyło.
16 koła nam zostało po kupieniu.
A i tak to się szybko zarobi. Baranki dają wełnę, która jest bardzo droga.
Dokładnie.
Krówki mleczko też dadzą.
Ogólnie widzowie mogę wam sklep pokazać.
Będę szedł od samego początku. Tutaj mamy tego traktora, on jest na początku gry, Huzliman. Nie wiem, czy dobrze to wymawiam. Jak coś, to mnie poprawiajcie. Tutaj mamy ze Steyra traktor.
Tak, ze Stray. No Stray, ale z firmy Stray.
Steyr, a nie Stray. Steyr.
No Stray, ja tam, tu jest Fame,
Same, czy jakoś tak, tego to też nie wiem. Tutaj mamy Case'a.
Case'a, piękny. To jest Puma 160.
Słabszego, oczywiście. No. Dobra, i teraz Lamborghini.
Lamborghini
On pociągnie 50 na godzinę. Lamborghini, no ładny traktor, ładny.
HP 220 tam było, New Hollandzik.
I New Hollandzik 55 na godzinę.
I 300, HP 320, tak?
Mhm.
O ile się nie pomyliłem. I on kosztuje.
Czyli chyba on kosztuje 310 tysięcy. W planach, widzowie. No dobra, może z 15 minut to potrwa.
No bo 10 to by było jednak za mało.
Krótko.
JCB
JCB. Już go mamy.
60 pojedzie.
60 na godzinę.
JCB on jest bardzo dobry traktor.
Najszybszy traktor w tej grze.
Tylko dla mnie jeszcze trudno.
No i taki Kejsior też go mamy.
Case, to jest Magnum, to jest Magnum. Tam to był Puma, to jest Magnum.
55 na godzinę pojedzie i kosztuje najwięcej. Chociaż moim zdaniem JCB powinien najwięcej kosztować, a twoim?
Tak, bo on jest tutaj najlepszy.
No.
Ale nie. O, tir, no to man.
Mamy Tira z Mena, czy Mana, nie wiem, jak to się wymawia, 80 na godzinę.
No. A to tir nie jest potrzebny.
Naczepa Scrumpy do Tira
Crampy jest
59 pojemności i 182 tysiące kosztuje.
59 pojemność.
Mamy lawetę.
Lawetę, Pieg,
Tutaj mamy doczepkę do lawety Flegel,
tu jest Lizard.
Ligel, Lizard, samochód i to samo co naczepka.
No.
Samochód na razie nam nie jest chyba potrzebny, nie Natalia?
Nie, samochód w ogóle nie jest potrzebny tak samo jak i tir. Traktorami.
Kombajnik tutaj, proszę bardzo, Sampo, on jest od samego początku, też go mamy, nawet wam go mogę pokazać.
Ten to był od samego początku. I pojemności ma 4000 chyba 200.
Jakbyście, o tutaj Natalia, po co bierzesz tą balerkę? Ups, odpiąłem header przez przypadek, sorki.
A to nic. Header się może zawsze przypiąć przecież. Nigdy nie ma takiego czegoś, że się nie przypnie, prawda? O, to jest właśnie to, tylko brudny trochę, no wiecie, jak się pracuje, to zawsze będzie wszystko brudne.
To jest ten kombajn. No. Dobra. I mamy Case'ika, też go mamy.
Tutaj jest case, bardzo mamy, fajny jest.
20 na godzinę, a ten 15.
Ile ma pojemności? O, aż 10, 10 500, no.
10 500. I kosztowało 242 tysiące.
Jedzie 20, ale to dużo i tak na kombajna.
Mówiłem.
Na kombajna i dużo. New Holland.
I New Holland w planach, w planach.
20, tak, to zawsze wszystko jest w planach, tylko jak się będzie miało hajsik.
No.
200,
I to, co my przed chwilą kupili, czyli Grimme.
Grime
Grim Match jakoś tak. 6000 pojemności oczywiście, 3 rozkładu.
Rozkład, 3, rozciągność, nie wiem jak to nazwać.
Rozkład, no tak, rozkład. Rozkład. 88 koła.
80, tak. Tutaj zbierarka do ziemniaków, pojemność 9000 i rozkładajność 3, no i kosztuje 102 kafle.
I tutaj mamy zbierarkę do ziemniaków. Także 3. Dokładnie. I 9000 pojemności.
I to jest z firmy Grimme.
Grimme. Tak samo jak i to.
Grimme, tak, dokładnie. Koronę, koronę, jakoś tak.
Kronę.
To pojedzie 35, to też jest kombajn. To też jest, to jest chyba, tak, no to...
Ale to jest do kukurydzy. Który robi kiszonkę z kukurydzy.
Tak, on pojedzie 30, on pojedzie 35,
Ej, szybciej, szybciej. O, dużo!
rozkłada się na 10, dużo. No i 405, no.
450 tysięcy. Może będziemy to na przemian mówić. No i dobra, to ja mam header z Sampo Snail. 10 koła kosztuje. Jakbym go chciał sprzedać, to proszę bardzo.
Ale nie jednak.
Kosztuje 7500, rozkładności 3. On jest do rzepaku i do kukurydzy.
Patrzcie, tutaj w ogóle w tym czerwonym koszyku możecie sprzedać.
Sorry, do rzepaku i do zboża.
I teraz ja. Tutaj mamy do kukurydzy.
Tylko do kukurydzy.
Tak, to jest tylko do kukurydzy. I to jest
Campello.
Campello, tak, rozkłada się na 3. To jest do kukurydzki, widzę tutaj. I to 12 kafelków.
I teraz ja, to jest do tego czerwonego kejsika.
Do case'a chyba.
Do tego.
Piękny kombajn.
Ładny kombajnik i proszę bardzo, 9 rozkładności. On jest do zboża i do tego, dobra. Tak w skrócie, case, the case, New Holland.
New Holland.
New Holland, Belarka i dwa rozkładności.
Golarka New Holland.
Ona jest do słomy, zboża i to jest do traw.
Big Bar, tak. Do trawy. Tutaj mamy zbierarkę do...
Zbierarka do beli.
To jest od R-Cruising chyba.
Tak.
O ile się nie mylę. I tutaj ma pojemność 16 beli ciągnie.
Beli.
I kosztuje 62.
Dobra. Tak w skrócie Amazon, 3 rozkładność.
I to jest kultywator. To jest Vogelnot, rozkłada się 6, no i 4.
Vogel Not, 6 rozkład.
To jest Horsch, to jest, o ile się nie mylę, to jest także kultywator.
No i tutaj mamy Horsch. No to są takie bardziej brony.
No tam kultywator brony i ma rozdajność, rozkłada się na 10 i kosztuje 86.
Dobra, co teraz? Lemken, czy jakoś tak, 12 rozkładu, 105 pełna. W planach to Lemken.
Dokładnie. To jest, nie wiem, co to jest, siewnik czy coś?
Siewnik, tak.
Tak, siewnik. To jest
Kurz.
kurz?
Kuszn.
Kuszn? I to jest, no to wszystko sieje. Wszystko oprócz ziemniaków.
Tak, dokładnie.
No i kosztuje 19 tysięcy.
No. Waderstard.
To jest siewnik.
Siewnik także.
Pojemności 4000, rozkłada się na 6.
Rozkład 6, a ten było 3.
I tutaj tak samo.
I tutaj mamy tylko do ziemniaczków siewnik. Jak widzicie, widzowie, tutaj nie ma w ogóle do ziemniaków.
Tutaj nie było w ogóle do ziemniaków.
Tutaj także.
Przepraszam, że mnie na chwilę nie będzie słychać, ale muszę się napić.
Tutaj też. Dobra, i ten do nawozu siewnik Amazonu. Arszal 6 rozkładu, 8000 pojemności, to jest do gnojowicy. Tutaj także do gnojowicy, to jest w planach, bo to hardkorowe jest. Do JCB szczególnie pasuje. Dobra, tutaj jest do obornika, 6 rozkładności. Tutaj mamy... A sorry, bo film wam nie czytam. A dobra, film wam nie będę czytał. Dobra. Tak, tutaj mamy tak samo do gnoju 9 rozkładu, tutaj miał 6. Teraz przyczepa. Tutaj mamy 21 pojemności, tutaj mamy 32 pojemności, też także przyczepa, to jest także przyczepa z krampy, 40 pojemności,
Tutaj jest kosiareczka do trawy.
3 pojemności.
Tak, no co tu dużo mówić.
To jest większa kosiarka, 9 pojemności także do trawy.
9 pojemności, no. Tu jest przewracarka do trawy, tak samo z tej samej firmy i ma 6 pojemności.
Dobra, tutaj mamy takie coś, nie wiem dokładnie, co to jest, możecie napisać.
A może taka przewracarka też?
Nie, to nie jest przewracarka, bo ja to kiedyś kupiłem na osobnej farmie.
Z Windowers jakieś.
To jest... To widzowie, nie mam pojęcia, co to jest.
To mówi to.
I to jak przejadę po trawie, to znika ta trawa po prostu.
Piszcie w komentarzach, jeżeli wiecie. Dziwne.
Dobra, i tutaj przyczepa do kiszonka i przyczepa do kiszonki większa, to jest do wycinania pniaczków.
A może to po prostu tą trawę jakoś... To jest... Tak.
Ponsse bardzo ładne do drzewa, to jest ucinarka, 25 pojedzie.
25 pojedzie.
I 340 prawie kosztuje.
To się nie opłaca kupować.
Opłaca się, bo na drzewie dużo zarobisz.
No tak, no ale...
Drzewo, proszę bardzo, 20 pojedzie. No i to jest końcóweczka, więc mam nadzieję...
No i to.
A czemu opuściłaś?
No i...
Dobra, dołączyłaś. Okej.
No i co, nie wiem.
Mam nadzieję, że film się podobał. Subskrybujcie, lajkujcie, jak powiedziałem na początku. Do widzenia Państwu.